Witajcie. Poprzednim razem nie udało nam się zabić smoka, tym razem ma się nam to udać. Ym, ponieważ teraz przez tydzień mnie nie będzie
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był.
i, i bardzo bym chciała po prostu się jakoś ten ogarnąć i tego smoka zlikwidować, zanim wyjadę, żebym później mogła sobie...
Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się.
A, gdzie będzie smok? Yy, żebym później mogła wrócić do nagrywania już od po zabiciu smoka, a nie przed. Uuu. Czyżby? Będę więcej widziała. Będę dużo, dużo widziała.
Nadlatuję! Znajdźcie osłonę i nie próbujcie!
Uuu. Albo sama się zabiję. Dobra. Lecimy. Gdzie smok? Smok nie usiadł. A ja nie nadążam za smokiem. I gdzie jesteś? Tu jesteś, kochanie. To już cię już pozwólę, że cię nie będzie. Nie. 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 Dobrze, inaczej to trzeba. Yy, przedmioty. Mikstury. Hmm. Uzdrowimy się. Kondycja. Słaba. Nie, nie ten. Chcę natomiast. Chcę pradawny norski topór bojowy. Tylko wezmę podkładkę pod mysz, bo mnie irytuje, jak tak cały czas trze o biurko. Mm, o. Już, już będzie, powinno być dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Topór bojowy C. I wtedy mikstury. I wtedy słaba trucizna. Tak. Dobrze. I się zamachnij. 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 Mocniej, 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 mocniej. Mocniej, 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 mocniej. Mocniej, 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 mocniej. U, gdzie smok? Smok. Ła, zwiał. No, ale już mam mniej zdrowia. U. Usiądź. Proszę cię. Proszę. Tylko tak jakoś w miejscu, w którym cię ogarnę. O. Dobrze. Przedmioty. Yy, wszystko w pobliżu. No dobra, polecimy po miksturach. Yy. Kondycji już nie mam, ale powinnam mieć jakiś norski miód czy coś takiego. Tak. Jeszcze piwo. I jeszcze wino.
Nie, nie, prawie zabiłam smoka. Dlaczego ja... Nic, tylko się załamać. W kółko to samo. Zapiszę w trakcie, jak na przykład, jak mi się znowu uda tak ogarnąć smoka, żeby on był w połowie swojego zdrowia, to wtedy, wtedy, wtedy... Ulubione. To wtedy... Co ja mówię? O czym ja mówię? Co ja zaczęłam mówić? O czym ja mówiłam? O czym ja... Co? Dobrze. Jak będę w połowie życia smoka, to wtedy...
Nie widać smoka, ale wygląda na...
Yy, to wtedy... Zapiszę. Zrobię szybki zapis. Tak. Tak. Wybaczcie moje takie nie ten, ale po raz pierwszy nagrywam, kiedy nie jestem sama w domu i jakoś tak się z tym dziwnie czuję. O, punkt widokowy, na którym jest cała masa dymu, więc w efekcie niewiele widać. To jest smok. Tam gdzieś istnieje smok. Aha. Aha. Jej. Bij smoka. Nie. No to łuk. Si. Tam chyba gdzieś jest? Mm. O. Dlaczego nigdy nie trafiam w smoka? Dobrze. Szybki zapis. Szybko się zapisz. Tak, tak. Ups. Uuu. Tak. I teraz topór bojowy. I lecimy. I ja wam mówię, że damy radę. Nie! Protip. Nie podchodzić do smoka od paszczy. Ja to wiem. Z tym, że jak nagle smok jest, to ja nagle... Nie wiem. Ponownie zatem. Czyli jak będzie latał, to należy tam się już ustawić. Dobrze, łucznictwo mi wzrosło. Teraz należy unieść topór bojowy swój. I biegiem...
Już niemal zapomniałem, że to wspaniałe.
Nie.
Umarłszy. Czyli z łuku go. Z łuku go zabiję. Ja już to robiłam, ja już trzema bohaterami różnymi to przeszłam, ale jakoś za każdym razem podbiegłam do smoka od tak i po prostu smoka zabijałam. A teraz nagle jest z tym większy problem. Łucznictwo mi nie wzrosło, w ogóle same tragedie. Tak, tak, tak. Giń, giń, giń. No! Wykonane. Szybki zapis, żebym tylko nie umarła zaraz teraz. O. Przeszukaj. Hełm strażnika, lekki pancerz. Stalowa strzała, wielki miecz nie chcę, kość, łuski, pewnie. Złoto. Rzemieniowe buty ginącego ognia, oczywiście. I teraz szybko się ubierzemy w lepsze rzeczy. Hełm strażnika białej grani czy rzemieniowy hełm strzelectwa? Na pewno to możemy upuścić. No i już jest dobrze. Tak. Uuu, pochłaniamy, pochłaniamy, pochłaniamy. Uhuhuhu. Pochłonęliśmy duszę. To teraz możemy odblokować krzyk, z tego co pamiętam. Nie, nie moce. Krzyki. Krzyki. Zero smoczych dusz? Zero smoczych dusz. Okej. Wchłonięto smoczą duszę. Okej. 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 Sy. Ulubione. I to będzie nasz krzyk w użyciu. Tak słabiutko, ale uroczo. Buchacha.
Nie wierzę własnym oczom.
Nie wierzę własnym oczom, ty jesteś tak.
Ty jesteś smoczym dziecięciem.
Osłaniam cię.
Do następnego razu. Zaraz.
Nie, ty mnie wcale nie znasz.
Ja cię znam. Do następnego razu. O czym ty
Co teraz?
To było najtrudniejsze starcie w moim życiu, a uczestniczyłem
mówisz? Zgadza się. Mój dziadek opowiadał historię. Zaraz.
Nie, nie znasz.
Ja cię znam. Nie ma mowy o pomyłce.
Nie.
na miejscu.
Ci, w których żyłach płynie smocza krew.
Lepiej od razu udaj się do Białej Grani.
Jak sam
Do Jarla.
Jarl.
Do Jarla to do Jarla. I jak to nie znam? Dlaczego nagle nie znam Smoczej Przystani?
Nie rozumiem. Każda włość prowadzi własny rejestr przestępstw, czyli nie będę szukana w innych miejscach. Fajnie. Ale na razie muszę dobiec na, do Smoczej Przystani i już przekroczyliśmy dziesięć minut, więc zaraz będę kończyć ten odcinek. Natomiast było bardzo miło zabić z wami smoka. Teraz będę wyjeżdżać na tydzień, więc nie wiem, jak będzie z filmikami. Zależy, ile mi się dziś i jutro uda nagrać, złożyć i przekazać komuś, żeby...
Wiesz, że nie możesz tu wchodzić. Zawróć i odejdź tą samą drogą.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
No.
Zobaczmy. List.
W każdym...
Nie, to chyba na tyle. Muszę iść.
O kurde.
Po tym, co się stało, masz szczęście, że nie wtrącę cię do więzienia. A teraz won. Wrócimy. To jeszcze nie koniec.
The fuck się właśnie stało? Coś wybuchło? Nie wiem co. Ale spoko. Może smok zaatakował. W każdym razie chciałam powiedzieć, że dobiegniemy tylko do Jarla i to będzie koniec tego odcinka, ponieważ nie ma sensu więcej tutaj siedzieć, bo ja to jeszcze muszę złożyć i wrzucić i w ogóle i tak dalej.
Ja cię znam.
No.
Na Ismira. Udało ci się.
Udało mi się.
Udało ci się zabić smoka.
Udało mi się. Udało mi się. Tak. Udało mi się. Dobra, to jest koniec dzisiejszego odcinka. Adios.